Łączymy Małopolskę. Łączymy Małopolskę poprzez duże inwestycje drogowe, jak obwodnice w ciągach dróg wojewódzkich, modernizację dużych ciągów w ramach dróg wojewódzkich, ale łączymy Małopolskę również poprzez budowę ciągów pieszo-rowerowych, budowę chodników, ale również budowę i modernizację zatok autobusowych. Wszystko po to, żeby poprzez właśnie te drobne inwestycje poziom bezpieczeństwa w Małopolsce się zwiększał. A widzimy, że od dwa tysiące osiemnastego roku właśnie poprzez realizowanie między innymi takich drobnych inwestycji jak budowę chodników, ciągów pieszo-rowerowych, budowę zatok autobusowych, to bezpieczeństwo jest na wyższym poziomie i ilość osób, które ginie na małopolskich drogach od dwa tysiące osiemnastego roku spada. Wartość inwestycji, tych inwestycji samorządowych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku osiągnęła poziom prawie trzydziestu dwóch milionów złotych. Z tego piętnaście milionów złotych zostało dedykowanych z budżetu województwa małopolskiego, a ponad szesnaście milionów złotych zostało skierowanych z samorządów jakby szczebla gminnego czy też powiatowego. Dla nas ważne jest to, że poprzez takie inicjatywy samorządowe, takie małe inwestycje pokazujemy współpracę samorządu województwa małopolskiego, ale też również współpracę z gminami poprzez współfinansowanie danych inwestycji, przygotowanie dokumentów projektowych, tak żeby właśnie te inwestycje, te małe inwestycje mogły być realizowane. Każda złotówka zainwestowana właśnie w te drobne inwestycje poprawia bezpieczeństwo, ale zwiększa bezpieczeństwo dzieci, które dojeżdżają czy dochodzą do szkoły, osoby starsze, które udają się chociażby do lekarza czy też do kościoła, ale dla nas bardzo ważne jest to, że poprzez te drobne inwestycje łączymy współpracę samorządu województwa z gminami czy też powiatami.